manewrę. Bez ruchu każą tkwić nam tu. jak długo nie pamiętam już. jak tam powietrza, słów i snu w gardłach zaskrętej śliny kurz. Jak okiem się w stronę wie okopów w ciągną się, a my rzekamy mija czas, i do ataku wciąż nie posyłają nas. Powiecie, świeżyć się nie ma gdzie, i to jest prawda, co tu kryć. Lecz gdy w okopy nas nie śle, to kiedyś, a tak musi być. Jedna jest tylko droga stąd, gdzie horyzonty drogi się mglą. I acze i zaś polowy sąd, a nas się swoim to już Na służach nogne dłuższą szkła. Wszystko jest strategiczną grą, której brać muszę muszę ja kolega pyta raz po raz, co będzie, jeśli trafią nas. Odpowiedź jedna musi być. Po prostu nie będziemy żyć. Wszedkiego samy na naku. Na otłonięte stopnie wzdłuż wokół wybuchy czarnych krzaków. Nic nie widać już W pani z nimi się trzepie Jak na klatce tak zgłoszony puls Wiem, że jest to na moje ślepe Czy mamy to ślepo na kul W tym miejscu zatrzymuje się Gdzie jest przyjaciel Gdzie jest wróg Nie widzę go, On widzi mnie Strzał, ból I lecę znów. Z twarz, swój własny oddech czuję z niej. Zdali co mój wchłonęła wrzask, idąc ani tak już trzej Co chwila słyszę suchy strzał, wstrzymuję przerażony dech. Do tych, co przeżyli boju Do dobija tamtych trzech, już są tuż tuż. Widzę w znajomej twarzy strzał! Dobili no, mnie. Zbudź się. Otwieram oczy. Pole. Kolega. Oko. Flagi, że Znak. Już czekamy na swą kolej. Żyjemy. śniąc świeci